Siemano, tutaj Popław w kolejnym materiale i chciałbym wam powiedzieć o tym, co zauważyłem po tygodniu rehabilitacji, na którą chodzę na Fromborskiej, że albo e, człowiekowi takiemu jak mnie, który miał złamaną nogę, tak jak wiecie, i teraz wracam, staram się wracać do formy, albo chcę się po takiej rehabilitacji bardzo mocno spać, bo wczoraj na przykład wróciłem i od godziny dwunastej czy tam trzynastej spałem do godziny siedemnastej, albo tak jak byłem dzisiaj na kebabie i zjadłem mm, całego kebaba, w sumie to dziewięćdziesiąt pięć procent, gdzie dla mnie to i tak jest bardzo, bardzo dużo, bo jednak e, e, ja tyle kalorii w siebie nie e, wduszam e, od razu. Dzisiaj zjadłem na obiad cały talerz e, zupy e, na raz. E, jakiś tam zupa nudle pomidorowa, no nie pamiętam z czego, bo to nie była normalna zupa, tylko zupka, ale chodzi mi o to, że zjadłem te posiłki całe i wczoraj spałem większość dnia, więc po prostu organizm po takiej ciężkiej rehabilitacji, jak widać, potrzebuje. No i wy też się możecie podzielić tym, czy po takim intensywnym treningu czy rehabilitacji macie podwojone albo czasem potrojone apetyty bądź ochotę na sen. I w tym materiale to by było wszystko. A i plus nie wiem, czy będę go montował, bo tak jak widzicie, leżę, odpoczywam sobie po ciężkiej rehabilitacji. Może zmontuję go jutro i wróci, wleci zmontowany yy, jutro, ale to w sumie byłoby intro i outro, i jakieś zdjęcie kebaba, więc to chyba wiecie, skoro powiedziałem wam, że byłem na kebabie, to tym razem sobie to podaruję. Myślę, że mi wybaczycie.
Bo tak jak mówię, się regeneruję, o nawet prawie się zrymowało. No i cóż, do zobaczenia w kolejnych materiałach. Trzymajcie się, see ya.